Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Oblicz masę węgliku wapnia potrzebną do otrzymania jednego decymetra sześciennego acetylenu. Gęstość acetylenu wynosi jeden przecinek zero siedem kilograma na metr sześcienny. Ok, mamy obliczyć masę węgliku wapnia potrzebną do otrzymania jednego decymetra sześciennego, czyli podali nam objętość, ale nie węgliku wapnia, tylko acetylenu. I podali nam gęstość acetylenu jeden przecinek zero siedem kilograma na metr sześcienny. Ok. I teraz tak. Przede wszystkim trzeba zauważyć to, że mamy różne jednostki. Tu mamy metry sześcienne, a tu mamy decymetry sześcienne, więc to musimy zamienić na metry, bo nie możemy wyliczać danych, gdzie mamy dwie różne jednostki. Dla przypomnienia, jeden metr to dziesięć decymetrów, czyli analogicznie jeden decymetr stanowi jaką część metra. Jak mamy jedno zero, to będziemy mieć jedno miejsce po przecinku. Tak. A o co tutaj chodzi? Chodzi o to, że mamy jednostki sześcienne, więc to nie będzie zero przecinek jeden metra sześciennego, tylko musimy to wymnożyć razy zero przecinek jeden, zero przecinek jeden i zero przecinek jeden. Musimy to zapisać trzy razy. Zliczamy ilość miejsc po przecinku, jaką my tutaj mamy, a mamy trzy miejsca. Czyli będziemy mieć zero przecinek zero zero jeden. Dopiero dajemy decymetra, przepraszam, oczywiście już metra. No, metra sześciennego. I mamy tak, objętość acetylenu, gęstość acetylenu, no to na lajcie możemy policzyć masę nie węgliku wapnia, ale acetylenu, która nam będzie potrzebna do dalszych obliczeń. A możemy to policzyć, naszą masę acetylenu, przypominam, liczymy ze wzoru D razy V, czyli na wzor, na, ze wzoru na gęstość. Podstawiamy D, podstawiamy V.
Ok. Zliczamy ilość miejsc po przecinku, mamy pięć. I liczbę. jeden razy sto siedem to sto siedem. sto siedem ma trzy liczby, a mamy mieć pięć miejsc po przecinku, czyli musimy dać dwa zera i sto siedem, bo wtedy mamy pięć miejsc po przecinku i mamy to w kilogramach. Zamieńmy to sobie teraz na gramy. jeden kilogram to tysiąc gram. Tak? Czyli przesuwamy przecinek o trzy miejsca. I raz, i dwa, i trzy. Czyli mamy jeden przecinek zero siedem grama. Ok. I to jest tyle, ile mogliśmy sami wyciągnąć z treści tego zadania. Dalej nie mamy masy węgliku wapnia. Zapisujemy równanie tej reakcji. Czyli mamy węglik wapnia. Najpierw zapisujemy wapń, a potem węgiel. I teraz tak. To ma wartościowość dwa. To będzie mieć wartościowość jeden, bo taką ma wartościowość C w węglikach. Dodać wodę i powstaje nam C dwa H dwa. Dodać zasada wapniowa. Wapń dalej wartościowość dwa. Zasada grupa O H ma wartościowość zawsze jeden. I trzeba zauważyć, że z tej strony mamy cztery wodory, tu mamy tylko dwa wodory, więc dajemy dwójkę. Tym samym zwiększamy ilość tlenów, ale tutaj tlenów też już mamy dwa. Jedno C A, jedno C A, dwa C, dwa C. Wszystko nam się zgadza. I teraz mamy tak. Tu jest nasz X. To jest X gram. Ta nasza masa węgliku wapnia. Woda nas nie interesuje, ale wiemy, że powstał nam jeden przecinek zero siedem grama acetylenu. I w takich przypadkach musimy się jeszcze posiłkować masą cząsteczkową. Czyli policzymy sobie masę cząsteczkową C A C dwa oraz masę cząsteczkową acetylenu.
Ok. I teraz tak. Mamy C A, C dwa. Prawdę mówiąc, sama zapomniałam, jaką masę cząsteczkową ma C A, więc przechodzimy do układu okresowego pierwiastków chemicznych. Szukamy C A, który jest w drugiej grupie i widzimy, że po zaokrągleniu to będzie czterdzieści unitów. Dodać. Tutaj mamy dwa razy, szukamy masy cząsteczkowej mm, węgla, dwanaście unitów. Wymnażamy, dodajemy. To samo z tym. Mamy dwa razy dwanaście unitów. Dodać dwa razy wodór waży jeden unit. Wymnażamy, dodajemy. Możemy sobie w końcu utworzyć proporcje. C A, C dwa to jest nasz X, czyli X gram waży nam sześćdziesiąt cztery unity. Natomiast C dwa H dwa waży jeden przecinek zero siedem gram i wychodzi nam tutaj dwadzieścia sześć unitów. Ok. I teraz robimy to na krzyż. dwadzieścia sześć x równa się to razy to. sto siedem razy sześćdziesiąt cztery dzielimy na liczbę przy niewiadomej. Wymnażamy, dzielimy i wychodzi nam dwa przecinek sześćdziesiąt trzy. Patrzymy, po jakiej stronie był nasz x, było x gramów, więc nasz wynik jest w gramach. Czyli masa węgliku wapnia potrzebna do otrzymania jednego decymetra sześciennego acetylenu wynosi dwa przecinek sześćdziesiąt trzy gram. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.